Zagrożenie. Walka. Szpiecy. Obrona kraju.
Panie pułkowniku, powierzam panu dowodzenie nad grupą Alpha One.
Zamach bombowy.
Jak to wygląda?
Paskudnie. Profesjonalna robota.
Coś więcej?
To bomba na bazie Semteksu. Ma zapalnik czasowy, kilka pułapek, ale damy radę.
Młodzi, ambitni oficerowie.
O, Colt, co ty tu robisz? Miałeś być...
Jakieś pilne wezwanie, mamy teraz iść do starego.
Tylko w najlepszych księgarniach oraz na www.tvradom.com.
Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym programie z cyklu Gość Telewizji Radom. Chociaż dzisiaj my jesteśmy gośćmi w Jump World w Radomiu, a właściwie naszą dzisiejszą gospodynią jest pani Dorota Kierznikowicz, właścicielka. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo nam miło.
Pani Doroto, skąd pomysł na założenie właśnie tutaj waszej firmy, tego Jump Worldu w Radomiu?
Parki trampolin to jest od kilku lat rozrywka i atrakcja w Polsce. W związku z tym, że kilka lat temu było ich jeszcze bardzo mało, a w Radomiu takiego obiektu z prawdziwego zdarzenia nie było, stąd pomysł, żeby Radomian i okolicznych mieszkańców taką rozrywką zadowolić.
Mieścicie się w Galerii Feniks.
W Galerii Feniks, tak, przy Alei Grzecznarowskiego.
No właśnie, dzisiaj akurat jesteśmy na tygodniu, więc tutaj za dużo osób nie ma, ale na weekend zawsze tutaj jest pełno.
Nie tylko na weekend, zawsze w godzinach otwarcia, czyli popołudniami akurat dni powszednie, bo od 14 jesteśmy czynni w dni powszednie. Zawsze jest dużo gości, dużo uśmiechu, dużo pozytywnych wrażeń.
A co skłoniło was w ogóle, oprócz tego, że to jest coraz bardziej popularne, do tego, żeby założyć w ogóle taki biznes? Bo no, powiem szczerze, to jest takie nowatorskie trochę. Czy mieliście jakiś może wzgląd zdrowotny, może właśnie co zadecydowało, że w ogóle, nie tylko w Radomiu, ale w Warszawie założyliście taki biznes?
To, że sami spędzamy aktywnie czas, że chcemy, żeby dzieci wychodziły z domów, żeby uprawiały sport, żeby były aktywne. I to był punkt wyjścia na pewno. To, jak my żyjemy jako właściciele, by ludzie aktywnie spędzali czas.
No właśnie, ale niektórzy rodzice mówią tak, dobrze, no tu jest różno, można skakać i tak dalej, a ja się boję, że moje dziecko złamie nogę.
No to myślę, że może złamać nogę idąc po chodniku również, <laughs> albo na siłowni, albo jadąc rowerem. Jak w każdym obiekcie sportowym oczywiście wszędzie można mieć kontuzję, tak? Wystarczy się dobrze rozgrzać, przygotować do tej aktywności i naprawdę to się nikomu krzywda nie dzieje. Zapraszamy.
Ja pytam, przepraszam, jako laik, bo czy tutaj na przykład macie jakichś instruktorów, którzy tym początkującym mówią, jak się zachować, czego nie robić, gdzie, na jakim urządzeniu, jak postępować?
Mhm, jasne. Tak, strefa atrakcji jest 7. Oczywiście u nas są instruktorzy, animatorzy, którzy pilnują bezpieczeństwa i dobrej zabawy dzieci. Instruktorzy zawsze przed rozpoczęciem zabawy instruują, co można robić, czego nie powinno się robić i robią rozgrzewkę.
I teraz dzieci w jakim wieku mogą, powinny przychodzić? Czy to jest takie od 0 do 103, czy jednak jest jakieś ograniczenie wiekowe?
Ja kiedyś wymyśliłam takie hasło, bo dolna granica jest ustalona i to są 3 lata, ukończone 3 lata, a górna to jest 300 kilo, czyli tyle, ile unoszą nasze trampoliny. Więc od 3 lat do 300 kilo zapraszamy wszystkich.
Ja też się zmieszczę.
Każdy się zmieści, nie ma wymówek. <laughs>
Dobrze Państwa, wszyscy powyżej 301 kilo już nie, musicie schudnąć.
Dokładnie tak. Można schudnąć u nas oczywiście, ale no zapraszamy, zapraszamy. <laughs>
299 jeszcze wchodzi.
Tak, jak najbardziej.
Dobrze, to teraz jakie macie te strefy? Bo my tu sobie usiedliśmy pomiędzy, mamy taki fajny, wygodną miejscówkę, ale jakie macie te wszystkie wasze strefy relaksu, nazwijmy to tak?
No właściwie to jest relaks przez aktywność, to nie jest relaks przez leżenie. Chociaż są tacy, co leżą na trampolinach również, też podobno są miłe do leżenia. Tutaj gra muzyka, jest uśmiech, więc można w sumie też odpoczywać w takich okolicznościach. Mamy tak, mamy poduchę powietrzną, mamy basen z gąbkami, tu jest arena główna z różnej długości trampolinami i z hopkami, na jednym z których siedzimy, na nie też się wskakuje. Jest siatkówka, jest koszykówka, jest strefa gladiatorów.
I arena dodgeball.
O, a co to jest dodgeball?
Dodgeball, czyli zbijak.
Aha, no to fajnie, to jeszcze można sobie poganiać i w kogoś porzucać.
A oczywiście mamy różnego rodzaju piłki do gry, więc właściwie zabaw można wymyślać, ile tylko głowa ma pomysłów.
A tutaj przed nami jest taki też plac do koszykówki, ale tutaj też można skakać, czyli można i skakać, i zrobić wsad.
Tak. I zrobić wsad. Tak.
O, no super.
Tak, nie trzeba mieć 2 metrów, żeby zrobić wsad do kosza. Tak jest.
Wystarczy na 2 metry skoczyć.
Dokładnie tak, albo wyżej. <laughs>
No właśnie, a teraz to może jeszcze powiedzmy też tutaj o trochę takich sprawach technicznych, tak?
Mhm.
Bo tutaj wspomniała Pani, że ta wytrzymałość jest do 300 kg, ale na przykład no, są tutaj baseny z gąbkami, to się nazywa fachowo gąbki chyba.
Tak. Mhm. Tak, my mówimy gąbki na to. Niektórzy mówią na to pianki jeszcze, ale to my mówimy na to gąbki, basen z gąbkami. Tak, tu jest drugi.
I tam jest drugi, tak?
Mhm.
No właśnie, jak to po prostu wygląda od strony takiego zabezpieczenia technicznego, jeżeli Pani może rąbka tajemnicy uchylić?
Mhm. Cały park zabezpieczony jest na miękko, czyli nie ma takich elementów na każdej strefie, z których można byłoby zrobić sobie krzywdę, więc sam park w sobie jest w 100% bezpieczny i zabezpieczony. Jest też odebrany przez urzędnika, który odbiera tego rodzaju obiekty, więc on jest oficjalnie również odebrany. Nie tylko wizualnie, ale oficjalnie, technicznie.
Często rodzice pytają, czy na przykład macie Państwo, czy w ogóle takie firmy mają zabezpieczenie jakieś medyczne, to znaczy, czy jest tu ktoś taki, powiedzmy, który w razie czego taką pierwszą pomoc medyczną może udzielić?
Oczywiście każdy trener i animator jest przeszkolony z pierwszej pomocy. Mamy apteczkę do doraźnej pomocy, jak coś tam się małego wydarzy. No, więc oczywiście jest ta pomoc i wsparcie na bieżąco, jeśli jest taka potrzeba.
No dobrze, to tak, skaczemy, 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 jesteśmy zdrowi, no bo wiadomo. No i teraz, ale żeśmy się zmęczyli tym skakaniem.
Mhm.
No i co macie dla zmęczonych?
W naszym bufecie dla zmęczonych jest oprócz wygodnych sof, żeby odpocząć w kawiarni, to jest poczęstunek na słodko, są przekąski, napoje, kawa dobra.
O, słodko też, tak, czyli jak stracę kilogramy, to mogę odzyskać.
Mogę odzyskać lub uzupełnić, żeby skakać dalej. <laughs>
A, rozumiem.
Żeby zebrać siły na ciąg dalszy. Mhm.
Czyli i oczywiście ceny promocyjne.
Nieustająco promocyjne. Warto też wiedzieć, że można u nas zorganizować urodziny swoje lub swojego dziecka. Mamy sale urodzinowe. Zapraszamy też wycieczki szkolne na WF-y i na aktywne spędzanie czasu przy lekcjach zdalnych. Aktywność tym bardziej mile widziana.
Widzę tutaj też pompę, czyli macie też balony jakieś.
Balony mamy, tam widzimy, balony przed nami stoją, one są dla dzieci zawsze do zabrania na wynos, ale pompka jest akurat do airtracka, tego niebieskiego wielkiego materaca, który jest do nauki akrobatyki, salt, fiflaków, więc ona jest akurat do tego.
Czy jeszcze jakieś inne aktywności sportowe poza tu już wymienionymi macie u siebie, czy może coś planujecie? Jak to wygląda?
W Radomiu wymieniłam wszystkie strefy akurat, które mamy. W Warszawie dodatkowo jeszcze mamy zjeżdżalnię, mamy tyrolkę, mamy strefę piłki nożnej, więc tam są troszkę jeszcze inne dodatkowe dyscypliny, ponieważ tam ten park jest większy.
No właśnie, to tak, w Radomiu jesteście na Grzesznarowskiego, w Warszawie, jak do was trafić?
A w Warszawie jesteśmy z samego brzegu Warszawy, patrząc od Radomia, bo tuż za Raszynem przy Alei Krakowskiej 61, w Galerii Okęcie Park. Wszyscy kojarzą po lokalizacji Agata Meble, bo to jest największa Agata Meble w Polsce akurat i w tej galerii się mieścimy, więc akurat z Radomia jest to bardzo dogodny dojazd.
A my dla Państwa mamy 5 zaproszeń do radomskiego Jump Worldu. Pierwszych 5 widzów, którzy zadzwonią lub napiszą maila na tvradom@wp.pl, dostanie takie właśnie zaproszenia.
Tak, zapraszamy, każdy będzie mógł bezpłatnie poskakać i zobaczyć, jakie to jest fajne.
Bardzo Pani dziękuję. Zapraszam naszych widzów do Radomia. Tutaj nie, do Warszawy też zapraszamy, tak wiadomo.
Też do Warszawy, pewnie.
Mobilni jesteśmy, co tam 100 kilometrów, drobiazg.
To się nie wyklucza. Dobra, dobra godzinka i jesteście na miejscu.
Ale powoli, bo wiecie, 2,5 tysiąca mandatu.
Tak, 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 powoli, powoli, oczywiście w ramach przepisów.
Także zapraszamy i do zobaczenia w następnym programie. Pozdrawiam serdecznie.
Pozdrawiamy. Do widzenia.